Hitler zostaje przeniesiony do Bawarii, gdzie rozrastają się grupy prawicowych ekstremistów. To tu podczas demonstracji niemieckiej partii robotników DAP sfilmowany jest po raz pierwszy. W Bürgerbräukeller 13 sierpnia 1920 Hitler debiutuje na scenie politycznej z wykładem pod tytułem Dlaczego jesteśmy antysemitami?
Przecież kurwa murzynami handlowali Żydzi przez cały jebany XIX wiek.
Pomijając nienawiść do Żydów zapoczątkowaną klęską Niemców, dla Hitlera antysemityzm to najlepszy sposób na przyciągnięcie nacjonalistycznych bojowników. Po upadku puczu Hitler został aresztowany, a partii zakazano działalności. Ludendorff, który nie został aresztowany, zjawia się na rozprawie w towarzystwie adwokatów. Zostaje uniewinniony ze względu na chwalebną przeszłość i wpływowe kontakty. Hitler ustanowi 9 listopada świętem przypominającym nordyckie pogańskie obrzędy pogrzebowe, upamiętniającym śmierć 14 nazistów podczas próby puczu. Ich nazwiska wywoływane są co roku, a tysiące nazistów i członków Hitlerjugend krzyczą obecny.
Wojciech Olszański.
Obecny!
Wojciech Olszański.
Obecny!
Wojciech Olszański.
Obecny, obecny!
Teraz
Hitler czuje nadchodzącą wolność, a zarazem potrzebę wyeksponowania swoich życiowych i politycznych poglądów.
Jesteśmy nadludzie. Jesteśmy Übermensch!
Mein Kampf. Moja walka. Przedstawia wizję świata Hitlera, stając się Biblią dla nazistów.
Ja jestem narodowym rewolucjonistą. Owszem, owszem, bliska by mi była dyktatura narodowa. Po rewolucji narodowej powołalibyśmy Wielką Radę Narodową, która by dokonała oczyszczenia narodu.
Ave kaczor! Ave kaczor! Ave kaczor!
Jako zagorzały antysemita Hitler pragnął także uznania nadrzędności rasy aryjskiej zagrożonej przez Żydów.
My prawa żydowskie na tej ziemi likwidujemy na wieki wieków. Amen.